Cześć! Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Piątek, siódmego kwietnia. W dniu dzisiejszym porozmawiamy sobie o Bitcoinie. Przeanalizujemy perspektywę krótkoterminową, średnio-długoterminową oraz perspektywę makro. Także jak zawsze, jeżeli jest to coś, co Was interesuje, zapraszam do oglądania. Zanim zaczniemy, proszę pamiętajcie, że nic w tym filmiku nie jest poradą inwestycyjną. Są to tylko i wyłącznie moje przemyślenia i co ważniejsze, moje inwestycje, a samo wideo ma charakter informacyjny. Dobra, nie przedłużając, zaczynamy sobie od interwału krótkoterminowego. Tak muszę Wam powiedzieć, że w ostatnich odcinkach, jak nagrywam tą analizę krótkoterminową, mam takie déjà vu, że codziennie widzę to samo. I na dobrą sprawę można powiedzieć, że tutaj od siedemnastego marca, kiedy zapoczątkowaliśmy ten ruch boczny, no niewiele się dzieje, tak? Ja w ostatnich odcinkach mówiłem Wam, że przymierzam się tutaj do tego, by rozegrać makro shorta, jeżeli utracimy ten band dolny na poziomie dwadzieścia sześć i pół tysiąca oraz makro longa, jeżeli przebijemy ten punkt oporu na poziomie dwadzieścia osiem tysięcy osiemset. Nie jest to porada inwestycyjna, ale chciałem Wam powiedzieć, że ustawiłem sobie już tutaj pozycję. Jest taki ciekawy jeden indykator, akurat nie mam go na tym laptopie. On jakby pokazuje wskaźnik volatility. I volatility przez ostatni mm, okres czasu było na bardzo niskim poziomie. Mm, I to też jakby trochę daje taki smaczek, że prędzej czy później zobaczymy tutaj jakiś większy ruch od Bitcoina, tak? Także spekulacja jest tutaj prosta, albo zobaczymy wybicie górą i będę tutaj grał tego makro longa, bądź też zobaczymy tutaj wybicie dołem i będę grał makro shorta. Także tak jak powiedziałem, nie jest to porada inwestycyjna, chciałem się z Wami podzielić tutaj, jak ja to rozgrywam. Głównie, głównie podchodzę do tego, że ten boczniak jest, tak jak Wam mówiłem wcześniej, takim rynkiem tradera, kiedy, kiedy no większość tutaj swingowców, trade'owców, skalpelów grają między lokalnym punktem oporu a lokalnym punktem wsparcia. Ja przygotowuję się na tej większy ruch. Ciężko powiedzieć, jak oczywiście pewnie się domyślacie, w którą stronę ten rynek pójdzie. Ja jeszcze postaram się odpowiedzieć na to pytanie w dalszej części odcinka, dlatego że o to pytaliście. Jednak no, chciałem Wam tutaj powiedzieć, że już mam pozycje ustawione, także będę grał tutaj e, pozycję long bądź też short, w zależności od tego, co się tutaj na tym rynku wydarzy.
Jeżeli chodzi o cele, jeżeli utracimy ten band dolny, mm, ja osobiście spodziewam się powrotu do przebadania tego punktu pivotowego, tak? Czyli naszego tutaj punktu między dwadzieścia pięć tysięcy dwieście a dwadzieścia pięć tysięcy trzysta pięćdziesiąt. Jak sobie postawimy FIBO, tutaj z perspektywy prospadkowej, biorąc pod uwagę to swing high i to swing low, czyli nasz, nasze dwa knoty e, w tym przypadku, e, to nie są scamłyki, to są po prostu knoty pokazujące nasze to volatility właśnie, czyli tą zmienność cenową, tak? Widzimy, że tutaj nasz główny cel techniczny jest w okolicach dwudziestu pięciu tysięcy, nie? Oczywiście jak zobaczymy na nasz punkt pivotowy, mm, na liczbę dotknięć, którą mieliśmy tutaj w tym ostatnim, w tym ostatnim czasie, ale nie tylko, widzimy, że główna liczba dotknięć, ten największy wolumen jest między dwadzieścia pięć tysięcy dwieście a dwadzieścia pięć tysięcy trzysta pięćdziesiąt, trzysta siedemdziesiąt, tak? Więc ja niekoniecznie będę grał pod to, że musimy dojść do dwudziestu pięciu tysięcy, ale na pewno będę grał pod to, że jesteśmy w stanie wrócić w okolice dwadzieścia pięć tysięcy trzysta. Jeżeli chodzi o cele prowzrostowe, robiliśmy sobie tutaj pomiary. Mm, Na dobrą sprawę wciąż nie poznaliśmy odpowiedzi, czy jest to nasz ruch A B C średnio długoterminowy, czy jest to nasz pięciofalowy ruch do góry. Y, Wygląda na to, że może to być wciąż ruch C, a może to być już korektywny ruch fali czwartej. Y, Ten boczniak jakby w tym momencie nie daje nam odpowiedzi na to pytanie. W każdym razie, kiedy robiliśmy sobie tutaj makropomiar, wychodziło nam, że nasz cel prowzrostowy będzie tutaj na poziomie trzydzieści i pół tysiąca, tak? Więc to byłby cel techniczny w przypadku wybicia górą osobiście dla mnie. Jeżeli chodzi o to, co się dzieje jakby wewnątrz tych bandów, no to widzimy, że mamy ten ruch boczny. My rozgrywaliśmy tutaj tą formację Falling Wedge, mm, formacja akumulacyjna. W obecnej chwili mamy ten trójkąt składający się z horyzontalnego punktu oporu oraz ze wznoszącej linii trendów. Formacja Ascending Triangle, która jest formacją kontynuacyjną, która w siedemdziesięciu procentach wybija się ku górze, w trzydziestu procentach ku dołowi. I teraz tak, z perspektywy tej krótkoterminowej my widzimy, że utraciliśmy tą dolną linię trendu, ok? Mamy tutaj już, mieliśmy jedną świecę poniżej, wróciliśmy powyżej, po raz kolejny utraciliśmy tutaj tą linię trendu, więc prawdę mówiąc czekamy teraz na confirmation, czy my wypadliśmy e, z tego trójkąta, czy lada moment znowu do niego wrócimy. Także jeżeli ktoś jest w shorcie, e, a wiem, że kilka osób jest, bo zadawaliście pytania i pytaliście o tego shorta, ja tutaj nic nie rozgrywałem, jeżeli chodzi o tą formację. Mm, robiliśmy sobie pomiary.
Może powtórzymy sobie ten pomiar. W przypadku, mm, w przypadku wybicia dołem nasz cel techniczny jest tutaj na poziomie dwadzieścia siedem tysięcy, zaś jeżeli udałoby nam się wybić górą, były to okolice w okolicach dwadzieścia, dajcie mi to zrobić poprawnie, w okolicach dwadzieścia dziewięć tysięcy siedemset, tak? Także tak tylko z punktu technicznego, żeby każdy wiedział, o czym mówimy. I teraz tak, jeżeli jesteście już w makro, jeżeli już jesteście w tym krótkoterminowym shorcie, bo to na pewno nie będzie makro short, chociaż on może się przerodzić w makro short, jeżeli utracimy tą dolną e, linię wsparcia, tak? Jeżeli jesteście już w tym shorcie, zwróćcie uwagę na tą linię trendu. Jeżeli wrócimy do niej, odbijemy się od niej, to będzie nasze confirmation, tak? I zejście w dół. Jeżeli po raz kolejny akcja cenowa wróci do tego trójkąta, może to być fake out. Dlatego tutaj z perspektywy tego krótkoterminowego shorta ja bym uważał, tak? Na pewno kolejna świeczka musi być waszym confirmation. Jeżeli wrzucimy sobie nasze średnie kroczące, no widzicie tutaj czarno na białym, że jesteśmy poniżej naszej dwudziestki, która determinuje nasz trend. Utraciliśmy również wsparcie pięćdziesiątki. Mamy tutaj lada moment ten dead cross krótkoterminowy. Ja Wam mówiłem, że te dead crossy jakby nie robią na mnie wrażenia, mimo tego, że używam tutaj dynamicznych średnich kroczących. My nigdy nie wiemy, czy ten dead cross tak naprawdę zasygnalizuje nam e, akcję cenową, czy on już potwierdził to, co się wydarzyło. I na dobrą sprawę widzicie tą dużą czerwoną świecę tutaj. No, fairly big, taka nie jest jakaś super duża, ale jest dość duża. To równie dobrze może zasygnalizować, ten dead cross może zasygnalizować tą świecę, tak? Kolejny poziom wsparcia, nasza setka na poziomie dwadzieścia siedem sześćset i kolejny poziom wsparcia, nasza krótkoterminowa dwusetka, czterogodzinna, poziom dwadzieścia sześć i pół tysiąca. Ona jest idealnie na naszym bandzie dolnym, tak? Także jak ja bym miał tutaj rozgrywać tego krótkoterminowego shorta, patrzyłbym też, gdzie jest ta, ta setka i patrzyłbym też, gdzie jest ta dwusetka. Yy, Pytaliście, jak ja tutaj nastawiam się. Mój punkt widzenia jakby się nie zmienia, tak? No strukturalnie, strukturalnie wszystko wygląda naprawdę mm, podobnie jak w ostatnich odcinkach. Niewiele tutaj się dzieje. Ja patrząc na strukturę dzienną, którą zaraz Wam omówię, wciąż uważam, że tutaj jest sześćdziesiąt do czterdziestu, by wybić się górą, tak? Z tej perspektywy się nic tutaj nie zmieniło. W samej tej formacji robimy coraz to wyższe dołki, mamy horyzontalny punkt oporu, więc jakby tutaj nic nie wskazuje na to, <clears throat> że to odwrócenie trendu, czy jakieś sentymentalne odwrócenie trendu miałoby mieć już miejsce. Oczywiście utrata tego dolnego bandu będzie tutaj zmieniała tą krótkoterminową strukturę, dlatego też ja tutaj mam ustawionego makro shorta, tak? Jeżeli zobaczycie sobie na volume, volume nie jest za specjalne, jesteśmy na indeksie Bitcoina, żeby nie było później mm, rozpatrywania tutaj, y, nie wiem, giełdy o słabszym volume, chociażby albo i Binance'a, tak? Bo jak zobaczycie na Binance'ie, to volume jest, tam volume wygląda jak wieczna hossa. Chociaż wiem, że są niektórzy, którzy są we wiecznej hossie, tak? Może, może muszą zmienić tutaj jakby giełdę, na którą patrzą, bo jak ktoś patrzy tylko na Binance'a, no to faktycznie można jest, można być przekonanym, że jesteśmy we wiecznej hossie, nie? Dlatego indeks Bitcoina jest tutaj fajny, e, fajnym tutaj, powiedziałbym, miejscem do rozpatrywania swoich analiz, szczególnie krótkoterminowym, dlatego jest to nie, dlatego, że jest to niejako uśrednienie, tak, volume. Wiadomo, że każda giełda ma inne volatility, ma inny wolumen i wtedy to volume może nam trochę przekłamywać, tak? Patrząc na to volume, widzimy, że volume jest słabe, nie ma tutaj większych wzrostów. Oczywiście jest Easter weekend, także też nie spodziewałbym się tutaj nie wiadomo jakiej akcji, ale warto też zwrócić na to volume uwagę. Mówiłem o tym ruchu pod shorta, jeżeli ktoś jest w shorcie. Mówiłem o tym zakresie między bandami. Jak sobie rzucimy okiem na nasze oscylatory, to widzimy, że z perspektywy czterogodzinnej mamy niedowartościowane momentum. Nasz money flow po wyprzedaży powoli zawija do góry. Nie mamy tutaj jeszcze confirmation żadnej zielonej świecy, zielonego baru, że dochodzi tutaj do wykupu. W każdym razie również jest niedowartościowany i pokazuje pierwsze sygnały odwrotu. Jeżeli chodzi o nasz oscylator trendu, on również jest nisko, tak? Mamy poziomy poniżej czterdzieści pięć, mamy poziom dokładnie teraz czterdzieści jeden, więc z tej perspektywy wyglądamy na niedowartościowanych. Jak rzucimy sobie szybciutko okiem na jednogodzinówkę, podobna sytuacja, nasze oscylatory wyglądają prowzrostowo, tak? Oczywiście, żeby doszło do tego odreagowania, mm, potrzebujemy również mieć volume, tak? Więc to jest jakby podstawa, wielokrotnie Wam powtarzałem. Tak długo mówiłem w pewnym momencie o volume, że ktoś nazwał mnie chyba mister Volume, no ale niestety takie są realia, tak? Volume determinuje to, czy będziecie mieli jakby wykup, czy też sprzedaż, bo jest volume jakby zakupowe, tak? Czyli to prowzrostowe i spadkowe, czyli, czyli sprzedażowe, spadkowe, tak? Więc oczywiście volume tutaj determinuje, czy, czy będzie ten ruch, czy będzie breakout, czy też nie. W każdym razie z perspektywy krótkoterminowej jesteśmy mocno niedowartościowani i jak najbardziej jakieś odbicie powinno być tutaj wskazane. Także jak ktoś jest w tym shorcie, o którym wspomniałem, bardzo ważna linia trendu, zwróćcie uwagę też na średnie kroczące, gdyż powrót po raz kolejny do tego trójkąta może po prostu być zabójczy dla waszego shorta, tak? Przejdziemy sobie do perspektywy dniowej. <clears throat> Tutaj porozmawiamy o tym, co się dzieje z perspektywy dniowej. W pewnym momencie mówiłem o tym, jak rozmawialiśmy o tej dziennej dwudziestce, że ona jest tak w połowie drogi, tak, do akcji cenowej. Mówiliśmy o tym overextension, o tym, że tutaj są dwie opcje, że albo ta akcja cenowa nam skoryguje, by dogonić albo spotkać się w połowie drogi z tą dwudziestką średnią kroczącą, albo będzie akcja cenowa szła bokiem, by ta dwudziestka mogła nas dogonić. Widzimy, że akcja cenowa idzie bokiem. Mieliśmy już w dniu wczorajszym, nawet nie w dniu wczorajszym, mieliśmy już cztery dni temu tutaj pocałunek tej dwudziestki. Także akcja cenowa dogoniła tej dwudziestki. I widzimy, że wciąż tworzy nam się ten byczy pennant, tak? Nie jest to bycza flaga, gdyż jakby strukturalnie nie, nie jest to bycza flaga, ale byczy pennant. One niejako mają to samo zadanie, tak? Czyli, czyli jest to po dużym impulsie, większym, mniejszym impulsie wchodzimy w okres konsolidacyjny, tworzymy właśnie taki pennant albo taką flagę. Jest to okres akumulacyjny i kontynuacja, czyli wybicie do góry. I tutaj to, co mówiłem z perspektywy struktury, na razie struktura nie wskazuje tego, byśmy mieli się zatrzymać i odwrócić tutaj trend. Chociażby dlatego, że trzymamy tą dzienną dwudziestkę jako wsparcie. Ok? Jest to bardzo ważne i o tym Wam mówiłem wielokrotnie. Ta dwudziestka i dwusetka, one determinują, czy jesteśmy w trendzie wzrostowym, czy też w trendzie spadkowym, tak? Ym, moim osobistym zdaniem wygląda na to, że ten bullish pennant się tu tworzy. Był też odcinek, czy jest to akumulacja, czy dystrybucja. To oczywiście pokaże czas. Ja z perspektywy struktury, na którą patrzę, wygląda to bardziej jak akumulacja, tak? Oczywiście tutaj jeden pozytywny czy negatywny news może napędzić strukturę, bądź też wybić tą strukturę. Więc to jest też bardzo ważna rzecz do, do zauważenia. Ta nasza dwudziestka dzienna, ona jest na poziomie dwadzieścia siedem tysięcy czterysta pięćdziesiąt, także czterysta dolarów poniżej obecnego punktu, <clears throat> obecnej wyceny Bitcoina, więc warto też zwrócić uwagę na to, że kolejna czterystodolarowa korekta wcale tutaj nie zaburza w żaden sposób tej struktury. Mamy również włączone nasze H T F-y. Rozmawialiśmy o tych liquidity pools. Ja myślę, że tutaj kolejne pchnięcie do góry, jeżeli uda nam się przebić ten poziom dwadzieścia osiem tysięcy osiemset, o którym rozmawialiśmy, spowoduje, że zamkniemy ten liquidity pool, ale docelowo powinniśmy też z punktu strukturalnego dojść do tych liquidity pooli, które są między trzydzieści jeden i pół a trzydzieści dwa i pół tysiąca, tak? Podobna sytuacja miała miejsce tutaj, kiedy byliśmy na naszych punktach pivotowych dwadzieścia pięć tysięcy dwieście. Te liquidity poole również się tutaj świeciły jak choinka.
w pewnym momencie zostały tutaj ściągnięte. Jeżeli chodzi o same liquidity poole, to już też to tłumaczyłem. Rynek porusza się między, między powiedziałbym, punktami, gdzie może zdobyć jakieś liquidity, tak? Dlatego, że wiadomo, że tutaj chociażby czy market makerzy, czy giełdy, czy kombinatorzy właśnie tak operują, nie? Wiadomo, że z punktu nawet logicznego bliżej nam jest do wybicia tych liquidity pooli niż schodzenie tutaj na dół i by łapać te, to liquidity, tak? Także utrzymanie płynności na rynku jest bardzo, ale to bardzo ważne. Ok, kolejną rzeczą, którą chciałem Wam pokazać na tym dziennym interwale, jest to tak zwany E M A Ribbon. Jest to zbiorowisko, zbiór różnych średnich kroczących i on tutaj jakby determinuje to, w jakim jesteśmy miejscu, tak? Widzieliśmy, że mieliśmy tutaj makrotrend spadkowy. Obecnie mamy tutaj jeszcze nie makrotrend prowzrostowy, dlatego że jakby tutaj musimy do tego, do tego zamknąć się powyżej tutaj minimum tych dołków z lata dwudziestego pierwszego roku, czyli musielibyśmy się zamknąć powyżej trzydziestu dwóch tysięcy i to jest ten najważniejszy punkt, który dla mnie, o którym już mówiłem wielokrotnie, tak, strukturalnie zamknięcie się powyżej trzydziestu dwóch tysięcy powoduje, że niejako przyklepujemy to, że ten dołek to był dołek naszej bessy i zwiększa też prawdopodobieństwo, że nie wrócimy już poniżej dwudziestu tysięcy, tak, z punktu strukturalnego. Jednak do momentu, w którym jesteśmy poniżej trzydziestu dwóch tysięcy, wcale nie można tutaj przekreślić retestu obecnych dołków, tak. Jeżeli wrócimy do tego E M A Ribbon, on tutaj nam bardzo ładnie pokazuje dystrybucję, czyli to jest to czerwone, akumulację i punkty przejściowe, tak? Widzimy, że od momentu, kiedy mieliśmy te dołki, mieliśmy tutaj punkt przejściowy, który nam się tworzył przy tym dużym wzroście i tutaj mieliśmy punkt przejściowy w przypadku tej korekty do dziewiętnastu i pół tysiąca. Ok? Na razie z tej perspektywy dniowej widzimy, że jesteśmy w ruchu prowzrostowym. I tutaj dopóki nie utracimy kluczowego wsparcia, a moim zdaniem byłoby to dwadzieścia pięć tysięcy dwieście, wydaje mi się, że będziemy dalej w tym ruchu prowzrostowym. To jest kolejny kamyszek, który tutaj wrzucamy do ogródka pod tytułem trzydzieści dwa tysiące, a może i nawet wyżej za bitcoina, tak? Jeżeli chodzi o potencjalną utratę wsparcia i większą korektę, to wydaje mi się, że dwadzieścia pięć tysięcy dwieście, później dwadzieścia dwa tysiące osiemset i dwadzieścia jeden tysięcy czterysta. To byłyby poziomy, na które ja bym patrzył w momencie, kiedy doszłoby tutaj do jakiejś większej wyprzedaży, czy też do jakiejś większej korekty. Warto podkreślić, że nasz dzienny interwał daje nam troszkę mylne sygnały. Bo jak zobaczycie, jak zobaczycie na nasze money flow, tutaj nie ma większej wyprzedaży, co znaczy, że na, z perspektywy większego interwału, dłuższego czasu, my nie mamy tutaj większej wyprzedaży. Jeżeli zobaczymy na nasz oscylator momentum, widzimy, że straciliśmy na momentum, ale jest to normalne, dlatego że jesteśmy od dłuższego czasu w ruchu bocznym, tak? Jeżeli zaś zobaczycie na nasz y, oscylator trendu, widzimy, że on delikatnie też zjeżdża w dół i tworzy nam się tutaj taka dywergencja, ok? Jest to też ważne zauważenia, dlatego że jak zobaczycie na nasze, na nasze R S I mamy wyższy szczyt i niższy szczyt, a jak zobaczycie na naszą akcję cenową, macie niższy szczyt i wyższy szczyt. Także ta długoterminowa, średnio długoterminowa dywergencja daje tutaj sygnał, że jeżeli nie uda nam się wybić tego czerwonego boksa, czyli jeżeli nie uda nam się wybić tutaj poziomu między dwadzieścia dziewięć a trzydzieści jeden i pół tysiąca, prawdopodobnie dojdzie tutaj do korekty, tak? Gdyż tutaj te dywergencje, one też potrafią się rozgrywać jakiś okres czasu, ale no widzimy, że widzimy, że ta dywergencja jest i nie jest to nigdy dobry sygnał, ok? One nie zawsze się rozgrywają, dlatego że one, tak jak i każda inna formacja, tak jak i każda e, inna tutaj mm, pozycja, one mogą być znegowane, tak? Jeżeli chodzi o ten oscylator momentum, powiedziałbym, że w połączeniu z jednogodzinnym, czterogodzinnym, ośmiogodzinnym i jednodniowym powinniśmy tutaj również zobaczyć pchnięcie do góry, tak? I mimo to, że mamy tutaj sygnał tej dywergencji, to może być bardzo prosty sposób tutaj jakby wybite, znegowane, dlatego że nasz oscylator ma miejsce, by pchnąć tutaj do góry. I wygląda na to, że żeby zejść niżej, my najpierw musimy pchnąć wyżej, ok? To jest oczywiście, <clears throat> to jest oczywiście tutaj analiza techniczna. Z punktu fundamentalnego wydaje mi się, że wszystko też wygląda ok. Jednak musimy też patrzeć na to, co się dzieje w samej, w samej kryptoprzestrzeni, tak, jakieś amerykańskie tutaj podejścia do zbanowania tego, zbanowania tamtego, ograniczenia płynności, jeżeli chodzi o banki, które były tutaj pro-krypto. Więc coś, co jakby wzbudza mój niepokój na obecną chwilę, to jest ta dywergencja, tak? I ona może tutaj do, doprowadzić do, do jakiegoś ruchu korektywnego. Podkreśliłbym bardziej ten poziom pivotowy jako taki punkt dwadzieścia pięć tysięcy dwieście. Jest to perspektywa dniowa, więc oczywiście może to zająć pięć dni, może to zająć piętnaście dni albo trzydzieści dni. Jakby tej teorii nie podpiera tutaj nasz oscylator momentum, czy też nasze, nasze money flow, dlatego na samym początku powiedziałem, że mamy tutaj jakby mylne, wzajemnie wykluczające się sygnały, tak? Dywergencje One nie zawsze się rozgrywają, można je jakby wybić tutaj, e, chociażby nakładając wyższy szczyt w tym momencie, pchając w okolice trzydzieści jeden i pół, trzydzieści dwa tysiące. Jednak jest wiele osób, które gra pod te makrodywergencje i nie tylko, bo dywergencje na krótkim interwale też są tutaj dobrymi sygnałami do tego, że, e, że można wchodzić tutaj w pozycję, tak? Jeszcze jedna rzecz, którą chciałem Wam pokazać na tym dziennym interwale. Jest to indykator Bollinger Bands. Ja wprawdzie nie używam go na niższych interwałach, wolę tutaj Gaussian Channel. Jednak zawsze staram się rzucić okiem na to, co się dzieje w, z Bollinger Band w momencie, kiedy mamy boczniaki, tak? Myślę, że Bollinger Band bardzo fajnie pokazuje nam ten taki ścisk, który jest, kiedy te bandy, kiedy ten band górny i band dolny się ściskają. Bardzo często po takich ściskach dochodzi do jakiegoś większego volatility. Widzicie? Mieliśmy tutaj taki, taki ścisk, wybicie górą, spadek w dół. Tutaj mieliśmy ścisk, wybicie do góry. I można prześledzić ten wykres i cofnąć się w czasie i bardzo często ten Bollinger Band jest nam w stanie wskazać tutaj takie momenty takiego ścisku. Tak jak mówiłem, jest oscylator volatility, który jest mało, w tej, był nieaktywny i z reguły jego aktywność bardzo szybko wzrasta, kiedy jest bar-, na bardzo niskich poziomach. I tutaj niejako to, co pokazuje Bollinger Band, również pokazywałoby, no, że powinniśmy zobaczyć tutaj jakiś większy ruch, tak? Widzimy, że jesteśmy tutaj ściśnięci, widzimy, że ten band dolny bardzo mocno zbliżył się do akcji cenowej, band, band górny, przepraszam, band dolny również bardzo się zbliża do akcji cenowej i to również pokazuje to, że w pewnym momencie powinniśmy zobaczyć tutaj jakiś większy ruch. Dlatego też wracając na chwilę do naszego czterogodzinnego interwału, mówiłem Wam o tym, że jestem już przygotowany tutaj na makro short i na makro pozycję long. Dobra, na sam koniec rzucimy sobie okiem jeszcze na interwał tygodniowy. Jeżeli chodzi o interwał tygodniowy, on daje nam troszkę inne sygnały, szczególnie jeżeli chodzi o nasze oscylatory, niż interwał dzienny. I tutaj jakby osoby, które są w jakiś sposób edukacyjnie ograniczone, sobie pomyślą, no tak, czyli z perspektywy krótkoterminowej powinniśmy pójść do góry, z perspektywy dniowej, czyli naszej średnio długoterminowej, również powinniśmy pójść do góry. No ale później patrząc na dywergencję dniową i patrząc na to, co pokazuje tygodniowy interwał, teoretycznie powinno dojść do jakiejś korekty. No i w sumie to się zgadza, tak? Każdy interwał pokazuje inny zakres czasowy.
Każdy interwał obejmuje inny zakres czasowy i każdy interwał rozegra się w innym okresie czasowym. Ok? Myślę, że jest to, powinno być to dość zrozumiałe. My od dłuższego czasu już patrzymy na te oscylatory makro i od dłuższego czasu one są przegrzane. Rozmawialiśmy o tym, że one mogą być utrzymane na wysokim poziomie, jeżeli będzie odpowiednie volume. W ostatnim czasie widzieliśmy dwa duże wzrosty, które były podparte dużym volume. Dlatego też nie było tutaj żadnej makro korekty. W obecnej chwili nic się nie zmieniło, wciąż nasz, nasz makrointerwał jest przegrzany i wygląda na to, że jak tylko utracimy odpowiednie momentum i dopływ odpowiedniego volume, cena nam skoryguje. Ok? Bazujemy oczywiście swoją opinię tylko i wyłącznie na oscylatorach. Jak zobaczymy nasz wykres makro, to widzimy, że on wygląda byczo. Ok? Chociażby z tego powodu, że nasza dwudziestka zaraz przetnie naszą dwusetkę, chociażby dlatego, że po raz kolejny widzimy ten bullish pennant, który nam się tworzy, chociażby dlatego, że jesteśmy pięknie wsparci tutaj setką tygodniową. Także z tej perspektywy, jak zobaczymy na samego, na samego Bitcoina, bazując tylko na tym wykresie, to oczywiście pokazuje on nam inny scenariusz niż scenariusz, który pokazują nam oscylatory. Jeżeli na chwilę wrzucimy sobie, jeżeli na chwilę wrzucimy sobie order blocka, widzicie, że z perspektywy tygodniowej mamy wyraźny punkt sprzedażowy między poziomem dwadzieścia dziewięć tysięcy czterysta a trzydzieści dwa i pół tysiąca. Są to te pi-, punkty pivotowe, te punkty, to w sumie punkty kontrolne, bo to nie jest już punkt pivotowy, czyli te swing high tutaj i mamy wyraźny punkt zakupowy, tak? Ten zielony box z perspektywy makro jest to wyraźny punkt zakupowy i jest on pomiędzy dwadzieścia dwa i pół tysiąca a dziewiętnaście i pół tysiąca. Także z perspektywy makro widzimy, że konsolidując wszystkie interwały niższe niż interwał tygodniowy, widzimy, że największe skupisko sprzedażowe jest właśnie na tych poziomach, zaś największe skupisko zakupowe jest właśnie na tych poziomach. Ja osobiście, yy, uważam, że jeżeli dojdzie do tej, do takiej większej korekty, jeżeli miałoby tutaj dojść do większej korekty, chociażby latem czy po wakacjach, kiedy zobaczymy tutaj jakby tą amerykańską recesję, potencjalną korektę na rynkach tradycyjnych, myślę, że potencjalne zakupy w tej strefie byłyby jak najbardziej na kartach, tak? Na sam koniec rzucimy sobie okiem na Gaussian Channel, Gaussian Channel, który wcześniej wspomniałem. Jesteśmy na tygodniowym interwale wciąż na Binance. I ciekawa sprawa jest taka, że udało nam się, wciąż, wciąż udaje nam się utrzymać tutaj tą środkową linię, czyli ten punkt kontrolny w naszym Gaussian Channel, tak? Y, omawiałem ten Gaussian Channel w jednym odcinku, jeżeli chodzi o tą tygodniową perspektywę.
Obecnie, z racji tego, że trzymamy ten punkt kontrolny już drugim tygodniem, zwiększa to oczywiście prawdopodobieństwo tego, że przebadamy górną strefę tego Gaussian Channel, tak? Czyli tutaj ten poziom trzydzieści dwa tysiące czterysta. Oczywiście jest to tylko indykator, który omawiałem już tutaj wielokrotnie. Mieliśmy tutaj te, te ruchy w samym Gaussian Channel. Rozmawialiśmy o tym, że w momencie, kiedy przebiliśmy tą środkową, tą linię kontrolną na tym Gaussian Channel, to był interwał dzienny chyba, kiedy przebiliśmy tą linię, tą strefę kontrolną na Gaussian Channel, nigdy już nie wróciliśmy do tej dolnej strefy. Ja uważam, że już tyle rzeczy się wydarzyło, które wcześniej się nie wydarzyło w tej bessie, że nie można w ogóle podjąć tutaj takiej spekulacji, że my już nie wrócimy na przykład do dolnej strefy tego kanału, tak? I co ciekawe, dolna strefa tego kanału byłaby w naszym, w naszym boksie zakupowym, dlatego że tutaj dolna część tego Gaussian Channel jest na dwadzieścia dwa tysiące dwieście niespełna, a jak wrzucimy sobie order blocka, widzimy, że ta strefa zakupowa jest właśnie tutaj w tym poziomie, tak? Także potencjalna obecnie, patrząc na Gaussian Channel, jest jak najbardziej prawdopodobieństwo wybicia górnej strefy trzydzieści dwa tysiące czterysta. W przypadku utraty tego punktu kontrolnego ponowny powrót do strefy poniżej dwadzieścia dwa tysiące osiemset również byłby na kartach, tak? Gaussian Channel, bardzo interesujący indykator. Myślę, że warto tutaj, myślę, że warto go używać. Bardzo często daje on pozytywne sygnały, które się rozgrywają, co najważniejsze, i które się sprawdzają. Oczywiście żaden indykator nie daje stuprocentowej skuteczności, to są tylko indykatory. Czynniki zewnętrzne mogą w bardzo prosty sposób je wybić. Jednak patrząc na perspektywie makro, tak jak powiedziałem, jest tutaj jak najbardziej e, na kartach wybicie tego poziomu trzydzieści dwa tysiące, o czym również rozmawialiśmy, tak? Mimo to, że jakby tutaj oscylatory dają nam zgoła inny, inny pogląd na to, co powinno się rozegrać. Jednak dopóki jest odpowiednie volume, nie ma tutaj żadnych przeciwwskazań, by iść do góry. Dobra, to tyle jeżeli chodzi o ten odcinek. Jak zawsze mam nadzieję, że był on wartościowy. Jeżeli macie ochotę, podzielcie się lajkiem, pomoże to wypchnąć ten content dalej. Ja życzę wszystkim wesołych świąt, happy Easter weekend i do usłyszenia po. Pa!